Widziałaś? Feather White doczekała się znaczka. Feather White, a my nie!
Ha, brawo, brawo, brawo. Masz fajowy znaczek!
<laughs> Odlotowy jest!
Mam dosyć.
Dziewczyny! Odpowiedź na nasze zmartwienia.
Wolne źrebięce lata? Co ma szkolna gazetka do naszych znaczków?
Ja z tym koksem!
O, babcia Smith, muszę gnać.
Może to i nie jest taki głupi pomysł.
Warto spróbować. Apple Bloom, ten twój pomysł z gazetą to zawracanie głowy.
Robiłyśmy wszystko od papier-mâché aż po ptasie gniazda i wszystko na darmo.
Ty się śmiejesz?
Chodziło mi o to, żeby pisać do gazety. Może wyjdą nam znaczki dziennikarskie.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń. Razem dzień i noc, mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Do widzenia, drogie dzieci! Te z was, które chcą pracować dla gazety, niech zostaną, bo zaraz odbędzie się zebranie.
Nasze znaczki dziennikarskie.
Doskonały pomysł.
Sekrety Ponyville.
Proszę o uwagę! Jak wiecie, nasza redaktor naczelna już skończyła szkołę.
O!
Tak?
Co to jest redaktor?
Dobre pytanie, Sweetie Belle. Widzę, że masz reporterską żyłkę. Źrebięce lata to gazetka szkolna. Ja jestem tylko doradcą, ale to redaktor naczelny odpowiada za całokształt. Wybiera temat artykułów i czuwa nad drukiem. Jak już wiecie, w tym roku mamy nową redaktorkę.
O, ciekawe.
Diamond
Diamond Tiara?
Zostawię was teraz, żebyście mogły wszystko omówić. Na razie!
Dobra, będzie tak. Źrebięce lata to hała. Nikt tej gazety nie traktuje poważnie. Ale ja, nowa redaktor naczelna, nadam jej zupełnie nowy wymiar.
Ale po kolei, gdzie jest nasz fotograf? Ruszaj się i pstrykaj jak leci. Ja wybieram, co jest ważne. A od was chcę ostrych tekstów i mocnych kawałków. Skończyły się ckliwe bajeczki z zeszłego roku.
Ale myśmy je polubili.
Trudno, zmieniły się rządy. Chcę soczystych historii, rozumiemy się? A teraz jazda do roboty!
Zabierajmy się stąd. Może już lepiej pakować pudełka.
A jeśli to nasza ostatnia szansa na znaczki? Jeżeli mają nam wyjść za dziennikarstwo, to czy nie warto się przemóc?
Chyba masz rację. Dla znaczków warto trochę się pomęczyć z Diamond Tiarą.
Dziewczyny, znaczki będą nasze! Ja zacznę od wywiadu na wyłączność.
Widziałam nowe gniazdko pełne piskląt. Czytelnikom spodoba się taka słodka informacja.
Babcia Smith zna mnóstwo fajnych anegdot. Chyba zajmę się historią Ponyville.
Mam nadzieję, że coś macie, bo to wszystko jest do niczego. Małe pisklęta? Nowy kapelusz Rarity? Wczesne lata Ponyville? O! Nie wiem, coś się myślały, ale to jest do niczego!
No bo my...
Macie mi nasmarować coś nowego do wieczora i żeby mi było ostro!
Co teraz? Nie było łatwo zdobyć tę historię.
O, nawet mnie nie pytaj, co ja musiałam wytrzymać.
<laughs> Weź mi to zdejmij, Snails!
To ty zdejmij ze mnie, Snips.
A, przestań! Tak nic z tego nie będzie! A nie chcę.
Och, do licha. Zabierz to! Zabierz to!
<laughs> Ej, Featherwhite, dawaj! <laughs> Zrobisz im parę zdjęć? Widzimy się w szkole. Dziewczyny, artykuł gotowy!
Snips i Snails i klejący problem. Tak oto największe szkolne zgrywusy wdepnęły na całego w gumę do żucia.
Źrebięce lata to zawsze były nudy na pudy.
Ale super!
Mama zawsze mówiła, że kiedyś trafimy do gazet.
Tak, zobaczcie, ani śladu po gumie do żucia. <laughs>
Wasza kolumna robi furorę! Koniec wiadomości! Od dziś piszecie kolumnę.
O osobistym życiu kucyków, o tym, co robią, gdy nikt nie patrzy. Nowa plotkarska kolumna jest wasza. I zachwycił mnie ten wasz podpis. Gabi Gams. O, ależ to wprost genialne!
Trzy imiona są długie, więc wymyśliłyśmy jedno wspólne.
Chcę mieć więcej takich tekstów. Dobra robota.
Widzę, że mamy talent do plotek.
Teraz musimy się tylko przyłożyć do pisania kolumn i znaczki na pewno nam powychodzą.
Uhu!
Scootaloo, jakieś pomysły?
Nie.
Apple Bloom?
Ach, niestety.
Co zrobimy? Tu nie znajdziemy żadnych soczystych kawałków.
To po nas.
O, Sweetie Belle, kiedy ty się nauczysz porządku? Nieładnie jest szperać po torbach. O, ale ile to zabawy. Że co? Co to? <laughs> Guma do żucia. <laughs> To dobre.
Możesz przestać rechotać na całe gardło? Usiłuję się... Ej!
Ja chciałam tylko...
Czy ty mi szperałaś w torbie? Jak mogłaś?
O, bo ta kolumna Gabi Gams jest taka dowcipna. <laughs>
Naprawdę podoba ci się ta gazeta?
Jest zdecydowanie ciekawsza niż ten stary, nudny ekspres Ponyville. <gasps> Mogę ją pokazać dziewczynom?
Twoje kumpele będą czytać Źrebięce lata?
O, one uwielbiają Gabi Gams. Co to za jedna? Nigdy o niej nie słyszałam. Jest nowa?
Za szybko się poddałyśmy. Dobrych kawałków nie znajdziemy w szkole. Trzeba iść w świat.
W naszym Ponyville jest cała masa świetnego materiału.
Featherwhite będzie musiał zasuwać po godzinach.
Sweetie Belle, jesteś wielka!
Pound i Pumpkin Cake zakupy kończą się we łzach. Gabi Gams jest niezawodna.
Kioskarze chcą sprzedawać źrebięce lata. Całe miasto się o nie pyta.
Wyślij 20 kopii. Gdy się sprzedadzą, doślemy kolejne. Jesteście niezastąpione w tej gazecie. Piszcie nowe kolumny!
To do dzieła!
O, dziewczyny, to się nazywa życie. Nie ma to jak wymoczyć kopytka.
Rzeczywiście masz rację.
Już dawno nie byłem taki zrelaksowany.
Słuchajcie! Wyszła nowa Gabi Gams! Niesamowita tajemnica Trixie ujawniona!
Już to czytałyśmy, Rainbow Dash. No chodź, odpręż się, wypoleruj sobie kopytka. Dobrze ci to zrobi.
Zapomniałaś, do kogo mówisz? Nigdy nie polerowałam i nie zamierzam polerować kopyt. Wolę sobie poczytać nową Gabi Gams.
Tylko proszę, rób to cicho. Niektórzy się tu relaksują.
Ja też lubię Gabi Gams, ale nie uważacie, że bywa złośliwa?
Nie jest złośliwa, tylko zabawna.
Celestia jak zwykły kucyk? Gabi Gams nie szanuje cudzej prywatności.
O, weź wyluzuj, Twilight. Zwykła niegroźna ploteczka.
Tak, a tylko posłuchaj tego. Pani burmistrz się farbuje. Burmistrzyni i skandal farbiarski. Wszyscy chcą to czytać.
Szkoda mi kucyków, o których pisze ta cała Gabi. Dla nich to jednak krępujące.
Co ty gadasz? Każdy by chciał, żeby o nim napisała.
Rainbow, na pewno nie chcesz malutkiego polerowanka?
Że to niby frajda? Cóż, ale tylko jedno kopytko. A, nie mogę! Zostaw moje kopyta! Rety, co ja bym dała, żeby o mnie napisała?
Ja się doczekałem.
Tylko u nas. Nasz smok opowiada. Spike mówi szczerze o Canterlocie, drzemkach i ulubionych kamieniach.
Nasza najlepsza kolumna!
Chyba raczej wasza najgorsza kolumna. Gabi Gams zrobiła się sławna właśnie dlatego, że nigdy nie pisała takich szmir.
A, tak, to prawda. Ten tekst jest znacznie łagodniejszy niż wcześniejsze kolumny.
Nie czujecie się trochę głupio, rozpisując się o plotkach? Trochę jakbyśmy robiły przykrość innym kucykom.
Tak, ja nie chciałam nic mówić, bo wszyscy tak lubią te Gabi Gams, ale wolałabym pisać takie artykuły jak ten ostatni.
Ja tak samo.
Jeżeli chcemy mieć znaczki, to musimy dać kucykom to, czego chcą.
Applejack przysypia w robocie. Słyszałyście coś takiego? Albo to, Big Macintosh, co ukrywa? Za kogo ona się ma, ta cała Gabi Gams?
Posłuchaj tego. Twilight Sparkle, byłam snobką z Canterlotu. Z pewnego pokrytego łuską źródła dowiadujemy się, że dla Twilight Sparkle Ponyville to nic tylko gliniaste drogi pełne prostaków. Spike! Jak mogłeś tak powiedzieć?
To nie ja! Gabi Gams to wymyśliła. Ja nic nie mówiłem.
Oj, dziewczyny, co wy? To tylko niegroźne ploteczki spisywane przez uczennice. Za bardzo się tym przejmujecie.
Ale to są kłamstwa! Gabi Gams wypisuje co tylko chce, nie licząc się z uczuciami innych. Fluttershy dopina sobie włosy. Pinkie Pie robi z siebie zwierzę na imprezach.
Co? Ona ma rację! Naprawdę mam problem!
Albo to, według niej państwo Cake się rozstają.
Serio?
Dziewczyny, moje życie jest skończone.
Gabi Gams dotarła do Cloudsdale.
Rainbow Dash, demon szybkości czy elegantka?
Kupiłam tyle, ile mogłam, ale już się rozniosło. Teraz jestem pośmiewiskiem.
Sama widzisz, taka niegroźna plotka może poważnie dopiec.
Naprawdę, nie macie za grosz poczucia humoru. Nawet jeśli Gabi czasem trochę koloryzuje, to jeszcze nie powód... <gasps> Niech no ja ją dopadnę! Dzienniki Rarity! Wykradła mój dziennik! Jakim cudem Gabi Gams dostała się do moich prywatnych dzienników?
Trzeba temu położyć kres natychmiast. Sweetie Belle pracuje w gazecie, może zna tę całą Gabi Gams.
<gasps> Moja siostra nigdy by się nie skumała z tak podłą osobą jak Gabi! Jak możesz coś takiego sugerować? Przecież ona jest najlepszym, najsłodszym, najwredniejszym potworem, jakiego znam! Moja rodzona siostra wykradła mi rzecz tak prywatną! Moja rodzona siostra jest... Gabi Gams? To ty, Gabi Gams?
Ty wiesz? Jak się dowiedziałaś?
Złocone stronice twojej zdrady!
No tak.
Jak mogłaś mi to zrobić? Wykradłaś mój prywatny dziennik i opublikowałaś go od tak w gazecie! Plotka może wyrządzić krzywdę, narusza prywatność, jak kiedy ja ci szperałam w torbie. Nie podobało ci się to, prawda?
Nie.
Powinnaś zobaczyć, jak się czują kucyki, o których się bezmyślnie rozpisujesz!
Ja to rozumiem. Wszystkim nam jest głupio, ale chcemy, żeby nam wyszły te znaczki.
I naprawdę myślisz, że wypisywanie bredni i obrażanie znajomych to twoje przeznaczenie?
Nie, kiedy tak na to spojrzeć,
Nie! Nie pozwolę wam odejść!
Ale plotki, które publikujemy, bardzo wszystkich ranią.
Ranią? A co mnie to niby obchodzi? Gabi Gams to moja główna atrakcja i nie pozwolę, żeby jakieś przewrażliwione pannice mi ją odebrały.
Przykro mi, ale my już podjęłyśmy decyzję.
Tak, nie możesz nas zmusić do plotkowania.
Kiedy to zobaczycie, to może same zmienicie zdanie. Featherweight miał fotografować wszystko. I on to właśnie robił.
<gasps> Dawaj to!
Naprawdę mi przykro, to własność źrebięcych lat. Jeśli Gabi Gams rzeczywiście pójdzie w odstawkę, będzie trzeba czymś wypełnić kolumnę. Teraz jazda stąd i dajcie mi więcej Gabi Gams!
Jakoś się z tego wykaraskamy.
Może Rainbow Dash opowie coś ciekawego. Zawsze ma jakąś plotkę.
Rainbow Dash! Hej, Rainbow Dash!
Proszę, Gabi Gams we własnej osobie.
Już słyszałaś?
Jeszcze pytasz? Każdy kucyk w tym mieście o was wie.
Nie pozwolisz nam napisać o sobie kolumny?
O, cześć, Angel! Czy jest Fluttershy?
Hej, co to jest?
Aha! Twilight miała rację, że pewnie się tu przywleczecie i rozpostarła pole.
Och, no weź, Applejack. Ty też się na nas pogniewałaś?
Tak.
Nawet z nami nie pogadasz?
Nie.
Powinnyście się wstydzić, żeby tak nas upokorzyć. Nie chcemy teraz z wami rozmawiać. Zabierajcie swoją plotkarską kolumnę i odrażające fotografie i wynoście się stąd!
Straciłyśmy wszystkich przyjaciół, a znaczków jak nie było, tak nie ma.
Najgorszy dzień w moim życiu.
Ach, tak. Zaczekaj do jutra. Te obciachowe zdjęcia ukażą się w gazecie i wszyscy będą się z nas nabijać.
No to co robimy?
Nie wiem, ale będziemy tu siedzieć, aż coś wreszcie wymyślimy.
Dość tego! Gabi Gams spóźniła się. Wydrukuj to! Chcę, żeby to zobaczyli absolutnie wszyscy w Ponyville!
Tak jest!
Wstrzymać drukowanie!
Jeszcze nie zacząłem.
Mamy kolumnę Gabi Gams!
O, ostatni raz wam się upiekło. Mam nadzieję, że jest dobra, bo inaczej...
Brawo, Diamond Tiaro! Zażegnałaś poważny kryzys dzięki zdolnościom dyplomatycznym. O, list otwarty Gabi Gams do Ponyville? Co to jest? O, tego to ja im nie puszczę płazem! Opublikuję jutro ich zdjęcia! Nie mają pojęcia, z kim zadarły!
Do mieszkańców Ponyville. Od pewnego czasu czytujecie tę kolumnę, by poznać wszystkie brudne tajemnice swoich znajomych. Ale to już ostatni raz. Chcemy przeprosić wszystkich, którym sprawiłyśmy przykrość.
Tak naprawdę jest nas trzy. Sweetie Belle, Apple Bloom i Scootaloo.
Popularność kolumny rosła i trochę nas poniosło. Wiedziałyśmy, że robimy źle, ale nie chciałyśmy słuchać głosu sumienia, bo wszystkim podobały się nasze teksty.
Od dzisiaj obiecujemy szanować cudzą prywatność i nie rozpowiadać głupich plotek.
Chcemy prosić o przebaczenie, Ponyville. Podpisujemy się po raz ostatni jako wasza Gabi Gams.
No cóż, widzę, że dałam trochę zbyt wiele władzy pierwszej naczelnej. Przykro mi, Diamond Tiaro, ale pozbawiam cię tytułu. Nadchodzą zmiany w źrebięcych latach. Oto wasz nowy redaktor naczelny, Feather White.
O! A co ze mną?
Trzymaj! Od dzisiaj jestem głównym fotografem.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Plus Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Magdalena Dwojak. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fiałkowska. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski i Janusz Onufrowicz. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.